Brałam dzisiaj udział w warsztatach dotyczących nauki innowacyjności i przedsiębiorczości w ramach tworzenia strategii roku dwa tysiące trzydziestego. Praca polegała na określeniu słabych, mocnych stron oraz szans i zagrożeń. Największe jakby zagrożenia czy największe problemy, które dzisiaj mamy tutaj w regionie, to jest słabość kadr przygotowywanych pod potrzeby przedsiębiorców oraz odpływ tych kadr, które są do innych regionów, i naszym jakby najważniejszym zadaniem jest w tej chwili wzmocnienie pod względem aparatury, pod względem kadry, pod względem programów kształcenia tego, co mamy w ramach zasobów ludzkich pod potrzeby przedsiębiorców.
Silną stroną metropolii jest jej położenie i to ze względu zarówno na położenie transportowe, gdzie jesteśmy hubem transportowym, jak i też położenie, położenie lokalizacji nad morzem związanym z jej morskością, a także turystyką. Jest to obszar, na którym chętnie osiedlają się ludzie i też chętnie, chętnie w związku z warunkami lokalnymi lokalizuje się biznes, zwłaszcza ten usługowy. Jeżeli chodzi o kolejne silne strony, to możemy mówić też o specjalizacji w zakresie sektora morskiego i to zarówno z, z całym sektorem postoczniowym, sektorem jachtowym, jak także specjalistycznymi usługami w tym sektorze morskim, także związanymi z nowymi technologiami. Trzecią silną stroną są ośrodki naukowe, zwłaszcza specjalistyczne, w specjalizacjach związanych z sektorem morskim, ale także w innych sektorach, na przykład biotechnologii.
Reprezentujemy jako klaster Interizon branżę I C T i mamy nadzieję, że będzie to jedna z kluczowych branż, pewien motor pomorskiej gospodarki w najbliższych latach. Mamy nadzieję, że ta bardzo wartościowa inicjatywa, czyli wsłuchanie się w głos różnych podmiotów, między innymi naszego klastra, przyczyni się do, do rozwoju strategii w kierunku branży internetowej i I C T.